Spróbujmy. Mmm, jaka dobra. Rewelka. Wezmę kolejną. W sumie to rozpakuję wszystkie. Następnie połączę końcówki gum i zjem je jednocześnie. O tak. Lecimy z tym. Mmm, super. Jestem zachwycona. Ja też za chwilkę spróbuję moje gumy. Otwieram i zaczynamy. Wygląda super. Jest taka gigantyczna. Mmm, jaka smaczna. Muszę zjeść szybciej moją gumę, niż zrobi to Melisa. Czyli konkurs. Super. No dalej, dziewczyny. Która poradzi sobie szybciej? Judy prowadzi, a Melisa jest tuż za nią. Napompujcie teraz balony. No dalej. Wow, balon Judy jest naprawdę duży. Ale Melisa się nie poddaje. Dziewczyny, która wygra? Ciekawe, czyj balon pierwszy pęknie.